Dobra, Szymon, i teraz tak, jeżeli mówimy o sprzątaniu, czyli zastajemy pierdolnik w organizacji, jeżeli na to popatrzymy, to jak wygląda sprzątanie tego?
Dobra, sprzątanie wygląda na kilka poziomów. Najważniejsze to jest powiedzieć sobie, co w ogóle możemy posprzątać. Mianowicie pogodzenie się z tym, że pewne logi będą bałaganem, po prostu. Ale możemy ograniczyć ilość logów, które są bałaganem, i to jest ważne tak naprawdę. Zaczynamy przede wszystkim od tego, żeby ustalić, jaki mamy format tych logów, no nie? I teraz to jest ważne, bo i też jak te aplikacje mogą wysyłać. Tu idziemy dwojako, bo pierwszy element, gdzie ja polecam, to jest przejście na to, żeby aplikacje zaczęły wysyłać do naszego systemu logowania pośrednio czy bezpośrednio nasze logi. Czemu? Bo daje nam to możliwość używania logów ustrukturyzowanych. Jak mamy logi strukturyzowane, najlepiej JSON, nie oszukujmy się, to się sprawdzi najlepiej, to możemy jawnie określić, które pola są i które pola jak będą nazywane i jak się znajdą w naszym systemie do zbierania logów. To jest bardzo ważne. To jest też bardzo ważna rzecz. Nie zawsze jest to, że aplikacja wszystko wie. Niektóre logi będziemy wzbogacali o pewne labele. Więc to musimy określić, co my chcemy mieć w naszym systemie do zbierania logów i co aplikacja nam może wysłać. I potem dalej tą dziurę, gdzie nam czegoś brakuje, określamy, gdzie to możemy wzbogacić. To jest super ważne. Więc określamy tak naprawdę, gdzie logujemy i godzimy się z drugim faktem, że pewne logi, jeżeli mówimy, że aplikacja będzie wysyłała, pewne logi nam będziemy musieli scrapować z stdouta i określamy dokładnie, w jakiej sytuacji te logi, które będą dużo gorszej jakości, mają być wysyłane. Czyli mówimy prosto, tylko w sytuacjach krytycznych, jak nie możemy wysłać, w sytuacjach, jak nie mamy połączenia ze systemem centralnym, jak nam się systemy komponenty zewnętrzne wywaliły, to jest ostateczność. Więc wprowadzamy pewną formę, no niestety, znaczy niestety właśnie zamordyzmu, no sorry, tak po prostu musi być.
Znaczy, jak popatrzymy, to to, co mówisz, to stdout to jest miejsce na logi systemowe, żeby szybko podejrzeć, co się dzieje, co jest nie tak, a nie na tą część aplikacyjną.
Bardziej dla mnie to jest taka ostateczność, że jeżeli coś się pojawiło na stdoucie, to znaczy, że mamy już problem.
<laughs> Więc wiesz, ja trochę też patrzę z perspektywy opsowej, że coś mi się konkretnie gdzieś grzeje, to pójdę, zobaczę logi na podzie od instancji na przykład, w tym, że to jest takie miejsce z perspektywy osoby utrzymującej do szybkiego również sprawdzenia tego, co się dzieje w niektórych miejscach.
To wchodzimy w całą długą, długą dyskusję odnośnie wejścia na poda generalnie i kto tam może wejść. Z perspektywy opsowej tak częściowo, no bo w tym momencie ops nie zna kodu aplikacji, nie zna stanu logów aplikacji, więc generalnie jeżeli coś będzie widział w logach aplikacji, no to już tam generalnie znaczy, że jest niewesoło, powiedzmy sobie szczerze.